Dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem ze sklepu wszystko po pięć funtów, a dokładnie z butami. I powiem Wam, że jestem mile zaskoczona. Jak na... Kupiłam je jeszcze w promocji. Normalnie jest wszystko po pięć funtów. Przeliczając tam, ja sobie przeliczyłam na euro, ale trafiłam na mega super promocję i zapłaciłam wszystko za wszystko, znaczy za parę, dwa pięćdziesiąt euro. Więc zaczynamy! Pierwsze buty są to takie ciężkie, bardzo, bardzo mi się marzyły takie. I powiem Wam, że wykonane są bardzo fajne. Bardzo fajnie. Nic tu nie odstaje. Bardzo, bardzo jeszcze nich nie nosiłam, bo przyszły mi dopiero niedawno. A jak wiadomo, zima się już skończyła. Takie oto butki. To jest rozmiar trzydzieści siedem. Polecam brać na tej stronie rozmiar większy. Normalnie noszę trzydzieści sześć, ale dobrze, że, dobrze, że sprawdziłam. I te. Następne buty są to czarne buty. Takie oto o. Też rozmiar trzydzieści siedem. W tych już chodziłam i gdzieś tutaj sznurówka mi pękła troszkę. Mam nadzieję, że wytrzymają. Bardzo wygodne. Trochę brudne już. Tak jak mówię, znoszone troszeczkę. Kolejne buty to są moje faworyty. Bardzo wygodne. Marzyły mi się takie. Bardzo fajne. Też wykonane są. No, no nie jest to jakieś wiadomo, nie wiadomo co. Ale ogólnie super. Kolejna para. Te tak średnio sandałki. Co mogę o nich powiedzieć? No, pokażę Wam na stopie, jak wyglądają. No mój, mój mąż się z tego śmieje, że wyglądają jak kapcie starej babki. Nie obrażając, nie? No ale o, bo na stronie mi się podobały. Jeśli znajdę, to linka Wam pokażę, że wyglądały całkiem ładnie. A w rzeczywistości są, no powiedzmy, takie sobie. I ostatnia para. Najpiękniejsza chyba. Jeszcze też w nich nie chodziłam, bo przyszły niedawno. Nie miałam okazji ich założyć, a wiadomo, teraz siedzę w domu. I też są bardzo ładne. Wszystkie pokażę Wam na stopie, jak wyglądają. Okej, to są te sandałki. Jak widzicie, z przodu wyglądają troszkę jak klapeczki. Ale z boku... No nie wiem, zobaczę, czy będę je nosić. Może gdzieś się założę. Ogólnie są wygodne bardzo. Tylko że jedyny minus tutaj to jest za luźne.
Tutaj te czarne adidaski. One są mega wygodne. I ten materiał jest taki jakby trochę błyszczący w, w słońcu. Także jak ktoś nie lubi, jak mu się buty świecą, to nie polecam. A jak ktoś lubi, to jak najbardziej polecam. Mega, mega wygodne. Przychodziłam już w nich trochę do pracy. Także polecam. I teraz te słodziaki. One są takie słodziutkie, <laughs> że szok. Nie, te też są mega. Tylko nie wiem, czy tu mi nie poszerzają stopy. Co sądzicie? Podobała mi się kokardeczka, taka ładna jest. No na razie też wygodne. Teraz moje ulubione. Te lubię najbardziej. Te też są mega wygodne, też w nich chodziłam. Ja zamówiłam z początku razem z tymi czarnymi. Powiem wam, że są megaśne. <laughs> Zawsze, zawsze chciałam mieć takie buty. Nie wiem, czy komuś się mogą podobać, czy nie. Może za pstrokate bardzo. Ale megaśnie, megaśnie wygodne. Są na koturnie. No. Mega. W tym rozmiarze też trzeba wziąć większy, bo one są wąskie tutaj. Więc jak ktoś ma szerokie <laughs> palce, jak ja, to może mieć problem. Ale udało mi się na szczęście kupić takie na styk. Mega. I teraz te ostatnie. Wyglądają na mega ciężkie, ale powiem wam, że są leciutkie. Na zimę, na jesień będą mega. Bardzo mi się podobają. Nie wiem, co sądzicie o takich ciężkich butach, ale dla mnie są super. Tylko koszula w kratę jest pięknie. Ekstra. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Dopiero zaczynam. To jest mój pierwszy haul. I mam nadzieję, że nie ostatni.